Siemaneczko drodzy widzowie. Jako że w naszej diecie pojawił się taki serek mozzarella, to uznaliśmy, że po co go kupywać, spróbujemy go zrobić. Jako że my coraz więcej rzeczy wolimy sobie zrobić, przetestować, niż kupić, to zrobimy sobie taki serek. Więc teraz tak, co będzie potrzebne do zrobienia takiego sera? Na pewno podpuszczka, 4 gramy kwasku cytrynowego, troszkę wody, no to jest zwykła woda kranowa przefiltrowana, termometr, bo to będzie bardzo ważne. Waga, no waga była potrzebna do tego, żeby sobie odmierzyć te 4 gramy kwasku. Bardzo fajna waga, taka malutka, o, tam nie ma dużo udźwigu, <laughs> czy jak to nazwać, ale ładnie pokazuje. Większe sitko, mniejsze sitko. Możliwe, że będziemy potrzebować jeszcze inne. Garnek z przykrywką, żeby weszły 2 litry mleka. Miska potem do odcedzenia. No i mleko. Mleko mamy takie, bo teraz tak, mleko wzięliśmy sobie, niby powinno być takie od krowy, ale my spróbujemy na takim pasteryzowanym, spożywczym. Pasteryzowane jest szansa, że się zrobi. Na pewno nie takie UHT, bo mleko UHT jest robione w wyższych temperaturach. Tam bodajże 130-150 stopni przez chyba 2-3 sekundy. I tam po prostu nie ma nic. To jest normalnie pasteryzowane tam chyba gdzieś tu miałem ściągę taką delikatną. Już zaraz wam powiem. Pasteryzowane to jest 75 stopni, więc tu jeszcze coś zostaje, jakieś wartości odżywcze takie. Ma to jakiś związek z mlekiem. Zwłaszcza, że normalne mleko ma datę, tak jak tutaj widzicie, 7 luty. Dzisiaj mamy 20, 30. Dzisiaj mamy ostatniego. Nie, 30. Styczeń ma 31 dni. Więc jeszcze jest ważne chwilę. A takie w kartoniku, nie dość, że może leżeć na półce, to jest do, popatrzcie, pół roku. Pół roku ważności, więc jest różnica. Nie będę nawet na nim próbował. Może nas skusi i zrobimy. Więc mamy takie mleko i zobaczymy, czy wyjdzie. Nie jest to od krowy, powinno być od krowy, ale zobaczymy. Jest tego 2 litry, także zaczynamy. Więc tak, na początek sobie rozpuścimy ten kwasek cytrynowy, te 4 gramy kwasku. Rozpuścimy sobie w wodzie. Mamy łyżeczkę, ładnie, elegancko. Sobie to przygotujemy.
Dobrze, do garnka wlewamy sobie 2 litry mleka. Już je wyciągłem jakieś pół godziny temu, więc jest w temperaturze pokojowej. I tak to będziemy za chwilę podgrzewać, więc nie zależy, żeby było z lodówki. Mamy 2 litry. Tak jest. Aha, no dzisiaj bez Leruny, no bo ja nagrywam jedzenie teraz. A dwa, poszła do szkoły. U nas na Śląsku skończyły się ferie. Już jest po feriach. Dobrze. Wlewamy ten kwasek cytrynowy z wodą. 100 ml wody, 4 gramy kwasku. Dokładnie mieszamy. Tak jest. O. Dokładnie musimy wymieszać. I co? I ląduje to na gazie. Także widzimy się zaraz w pozycji piekarnika. Tak. Proszę, no ten kwasek cytrynowy już, nie wiem, tak jakby się przygęściło, ale to może tylko złudzenie. Po prostu. Dobrze, to ja ląduję na piekarnik, na gazie i widzimy się za chwilkę. Dobrze, jesteśmy już na piecu. Odpalamy gaz. Na razie damy full. Na razie za chwileczkę ujmiemy. Widać już takie grudki się robią. To ten kwasek cytrynowy widocznie już zaczyna działać. Tak, już zaczyna nam oddzielać po prostu ser od mleka. No ser, skrzep na razie, nie? Tak to można nazwać. Dobrze, więc się podgrzewa. Idę po termometr. Tak jest, no u nas jest jakieś 20 stopni. Wkładamy do mleczka i będziemy sobie mieszać i aż dojdziemy do 32 stopni. Mleko ma, no widzicie, temperaturę pokojową. 20,5 stopnia, nic się nie zmienia. Widać, widać ładnie. No już się troszeczkę podgrzewa. Będziemy mieszać do 32 stopnie. Aha, no i przy mleku trzeba pamiętać, że trzeba mieszać cały czas, bo się przypali. No, także to nie jest jak woda, że się tam załączy, przyłoży termometr i się czeka, tylko trzeba mieszać. Na razie jeszcze można normalnie, potem już będzie trzeba ostrożnie. Dobrze, widzimy się jak nagrzejemy. Dobrze, nam się mleko już nagrzało. Tak. Nawet troszkę nam uciekło, ale to nic. Mamy 33 stopnie. To tam się nic nie stanie, myślę. Teraz dajemy według przepisu jednego mamy dać podpuszczki. Już zaraz.
3 ml, a według drugiego, że mamy dać kropelki. O, tylko że kropelki, jak tu oddzielić z tego kropelki? Już kombinujemy. Czekaj, czekaj, zostaw mi to! Zaraz wracam. No dobrze, jestem z powrotem. Według tego naszego przepisu ma być 3 ml. No to trzymajmy się tego, no nie? Mamy taką strzykawkę, że nam tu po jakichś chorobach zostało. Odmierzymy sobie 3 ml. 2,5, 3. O, sorry. Dawno nieużywana. Ciężko chodzi. 2,5, 3, 7. Tu damy, dobra. Tak mniej więcej jest, 3. Damy sobie to znowu do wody, wstrzykniemy tą podpuszczkę, żeby nie było naraz takiego może szoku czy coś, nie? No bo teraz tak, dodajemy te 3 ml podpuszczki i musimy mieszać przez 20 sekund i zdjąć to z ognia, także możemy się nawet przenieść tam. To się przeniesiemy i dopiero to dodamy. Dobrze, widzimy się za chwilkę. Dobrze, jesteśmy na drugim blacie. Mamy to, a żeby to jeszcze porządnie mieszać, to wezmę sobie takie inne coś. Zamiast łyżki weźmiemy sobie to. Myślę, lepiej się wymiesza. Dokładnie. Łyżkę sobie damy na bok. Aha, już ktoś tu. Dobrze, jednak będziemy łyżką. Nie ma wyjścia. Dobrze, to bierzemy to, mieszamy. Dasz mi to? No to dobrze, mamy tak. Teraz tak, dodajemy podpuszczkę, mieszamy przez jakieś 20 sekund. Mieszamy, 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 no na oko. Dokładnie trzeba to wymieszać. Tak jest. Czuć, że gęstnieje, także coś się dzieje. Aha, robią się już, oddziela się to. Nie wiem, czy to będzie widać na filmiku, ale jak będziecie robić, będziecie widzieć. Już normalnie widać, jak się oddziela taki... No nie wiem, no ser to jeszcze nie jest, bo ser to jest gotowy produkt. To jest skrzep, jak to powiedzieli naszym tym. Dobrze, jest więcej nawet niż 20 sekund. I teraz co? Przykrywamy to. Odstawiamy na jakieś 5-10 minut pod przykrywką i wracamy za, tak jak mówiłem, 5-10 minut. Dobrze, czas minął. Widać, że to się oddzieliło. Co prawda w przepisie pisze, że teraz to trzeba pokroić na grube kostki, ale nie wiem, czy to widać.
Tutaj jest mniej tego, więc nie będę tego kroił. To po prostu się tak... Chyba mleko takie od krowy ma więcej tłuszczu i temu więcej sera by wyszło. Ale my tego nie musimy kroić, mamy ułatwione. Dobrze, widzimy się, bo to teraz trzeba podgrzać do 43 stopni. Widzimy się na piecu. No i dobrze, teraz to podgrzewamy. W przepisie znowu jest, że delikatnie mieszając. Ale tak jak mówię, no u nas jest mniej tego, to nie jest takie gęste, więc tak, bo to się powinno zrobić taki kożuch gruby. No ale to mamy, wiecie, mleko 3,2%, <laughs> a nie wiem ile tam jest od krowy, 100%, więc delikatnie to przekulamy i podgrzewamy do 32 stopni. Dobrze, jest mały ogień. Za chwilę najwyżej powiększymy ogień. Zobaczmy, ile tam wyskoczy. 28, 42 teraz ma być. Tak, tak, dobrze. 31, 7, 32, 3. Dobrze, jak będzie 42, to wrócimy. Przepraszam za pomyłkę, nie 42, 43. Plus, minus coś tam zawsze będzie, nie? No i delikatnie mieszać. Termometr by było fajnie tam utopić, no ale termometrem też myślę, można to delikatnie. Tak, już mamy 34 stopnie. No, znaczy za chwileczkę to będzie. 41. No tam. Myślę, kurczę, to nie apteka. Nie apteka, więc nie musimy się tego aż tak trzymać. Po prostu pilnować, żeby się nie przypaliło. No i o. Tak, będzie 40. No, w każdym bądź razie dochodzimy do 43 stopni, gasimy palnik i zostawiamy to znowu na jakieś 5 minut. 5-10 minut. Także ja już mam tyle stopni, wyłączam gaz. Dobrze, u nas już minął czas. Także co? Przekładamy teraz na takie grubsze sitko. Nie wiem, czy na to grubsze będzie, bo my to mamy dosyć drobne. Dość nam to takie drobne wyszło. Tak jest. Spróbujemy to zebrać takim mniejszym siteczkiem. Bo nie ukrywam, no u nas to wyszła taka drobnica. No zobaczymy, zobaczymy. Nie ma się co poddawać. Nie ma tego jakoś specjalnie dużo. Ale jak mówię, my mieliśmy mleko 3,2%.
Mleko 3,2%, ale nie zmienia faktu, że coś jest. Teraz tę serwatkę podgrzewamy do 80 stopni, czyli dajemy ją na palnik, to sobie tutaj niech jest, no nie? Tak, o jest, serek się robi, ładny, fajny, nie? Tak, na razie niech sobie obcieka. Z tym lecę na palnik i widzimy się za chwileczkę. Aha, w międzyczasie trzeba sobie przygotować jeszcze w miseczce trochę chłodnej, osolonej wody. Bo ten ser jak już będziemy wyrabiać, a go już tu można przełożyć. Ten ser jak będziemy już wyrabiać z tą serwatką, robić z niego kulki, to należy dawać do chłodnej, osolonej wody. Więc ja już się za to zabieram. Tutaj jest, sitko sobie jeszcze zostawię, bo tę serwatkę przeleję przez to sitko. Sera mamy tyle. No, dość sporo, dość sporo. Jeszcze tak w międzyczasie sobie zmienimy miskę. Tak, ten serek sobie przełożymy jakimś cudem. Się jeszcze nam rozlatuje, ale to jeszcze tak ma być widocznie. Tak, przełożymy sobie go do innej miski. Tak. Bo tu będzie łatwiej go z serwatką robić, a to się nam przyda do tej osolonej wody. Większa miska, więcej miejsca. Także widzimy się za chwilkę. Dobrze, serwatkę mamy. Zaraz ją przyniosę. Tylko szukałem takiego jakiegoś drobniejszego sitka. No nie ma sitka drobniejszego. Bo tutaj jednak coś jeszcze pływa w niej, no nie? No ale dobra. Zalewamy teraz ten nasz ser. Myślę, chyba że go jeszcze troszkę weźmiemy. Chociaż nie, go i tak się jeszcze wyrabia. Dobra, go się wyrabia, także zalewamy to. No, aby to zostało na tej... Tutaj aż. Zalewamy ten ser tą naszą serwatką. No, dajemy przez dwa sitka i tak coś przelatuje. No niestety. To tak bywa. Jest zalany. Nie będę zlewał tego całego, bo... No bo po co, nie? To co zostaje na sitku nie zostanie. No i teraz piszę na tym, żeby to wyrabiać, ale ten ser nam się nie zrobił tak, jakbyśmy chcieli. Widzicie? Tu wychodzi, o, popatrzcie się, to się znowu rozleciało wszystko z powrotem. Widzicie. Czy to, co tak ładnie pokazywali w internecie, że to taki ładny serek, 5 minut zrobiony, to jest albo coś oszukane, albo to nie wychodzi z tego sera. Z tego sera. <laughs> Człowiek już cały czas o serze. Albo to nie wychodzi z tego mleka. Popatrzcie. Nie, no rozleciał się po prostu, nie ściął się.
I wszystko jest zrobione, że trzeba było tam wodę, to wszystko po kolei, tak jak w przepisie. No spróbujemy jeszcze z krowiego mleka kiedyś zrobić. A z tego odzyskamy zwykły ser. No po prostu wstawię to na palnik i wyjdzie ser. Idę to tam dać, od razu niech się troszkę grzeje i spróbujemy tak odcedzić to na ten, przez sitko normalnie. Dobrze, skoro nam się nie udała mozzarella, to chociaż sobie przez pieluchę przecedzimy to całe i będziemy mieli biały ser. Może coś z niego jeszcze zrobimy. Także jeszcze się nie żegnam, przecedzę sobie to tak przez, jak już mówiłem, przez pieluchę, bo mamy zbyt duże dziurka w tym. Może też temu to nie wyszło, nie? Napiszcie w komentarzach, czy robicie takie sery, jak to robicie. Pamiętam, że mama kiedyś robiła tak normalnie, ważyła, ważyła, potem to odcedziła i miała biały ser, nie? Dobrze, niech się to przecedzi. Chyba się to tam zmieści, nie rozleje się, zobaczymy. No i wracamy za chwilę, jak to się przecedzi wszystko. Dobrze, mamy odsączone ten nasz ser. Teraz tak, jeżeli albo to jest wina tego, że było mało tłuszczu, albo po prostu ten przepis, co jest z kwaskiem cytrynowym, jest po prostu zły. To nie wyszło jak mozzarella, bo to nie jest takie ciągnące. Chociaż, kurczę, jest to takie na granicy mozzarelli. Ale to widocznie było albo za mało tłuszczu, bo on się po prostu, widzicie, rozsypuje. Chociaż spróbuję go jeszcze tam umęczyć w misce. Jeszcze miskę wezmę i jeszcze damy temu szansę, ale wątpię, że coś z tego wyjdzie. Mozzarella powinna już od razu być taka gęsta. To wyszedł normalny biały ser. Też dobry, no nie ma co narzekać. Dobrze, tam jest jeszcze dużo wody, także jeszcze to odcedzimy. Ale prawdopodobnie z tego będzie po prostu tylko zwykły biały ser. Też zdrowy, też fajny, ale nie jak mozzarella. Następnym razem spróbujemy jakiś inny przepis. Tych przepisów jest dużo na internecie, ale jak będziecie widzieć ten, to raczej jest nie... Raczej zły, no popatrzcie się, ten ser się nie. No nie jest tak jak mozzarella, nie? Mozzarella jest taka ciągnąca powinna teraz już być. No, spróbujemy go jeszcze tak trochę pomęczyć jak zwykłe ciasto. Zaraz tego się pozbędę. No, załączyło się dobrze, nagrywa. Ale nie, on to jest po prostu zwykły, o, biały ser.
Nie jest jak mozzarella. Coś w którymś miejscu coś było nie tak. No, także zapakujemy sobie to i będziemy mieli ser. To sera z makaronem, no nie? Także jak ktoś wam mówi, macie filmik, na którym jest pokazane, że wystarczy troszkę kwasku cytrynowego, troszkę wody i tak dalej. Wątpię, że to tak działa, nie? Jeszcze raz spróbujemy, ale myślę, że to nie to. Dobra. Także idę umyć ręce i będziemy się żegnać. Dobrze. A jeszcze skosztujemy, jak to smakuje. No, jak zwykły biały ser. Może troszkę soli bym dodał, ale to jeszcze sobie jakoś poprzyprawiamy. Damy do miseczki, uformujemy do woreczka i zamrozimy. Będzie na zaś. Kiedyś się tak jadło, makaron się ugotowało, nasypało się sera, trochę cukru i było pyszne danie. Także z tego przepisu wychodzi zwykły biały ser, a nie mozzarella. Także jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Aha, jeszcze zapomniałem dodać, jeśli wiecie, w którym miejscu zrobiłem błąd, napiszcie w komentarzu. Chętnie coś poprawimy, nauczymy się. Także pozdrawiamy i do widzenia. Do zobaczenia.